Siemano mordeczki, zabawa się skończyła. Ten odcinek poprowadzę ja, ten kanał na tę chwilę przejmuję ja. Kłaniam się nisko, z tej strony Kikons, moi drodzy. Dzisiaj gramy w klocuszki. Co tam jeszcze miałem powiedzieć? A, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzwoneczek, tam tamburyna, wszystko klikajcie, co się da. Jedziemy! Bed Wars, Hide and Seek, Arcade, SCB. Uuu, zobaczymy może na SCB. No dobrze, nie zrażamy się. Idziemy na Sky. Dobra, może The Bridge. Uuu, tutaj są jakieś dwie osoby. Jest Domin i Piotrek. Witam, witam. Dzień dobry. Dobra, lecimy, Michałek. Zasuwamy na chłopaków. O kurczę, uratowałem się. Dobra, spokojnie. O ty dziadu jeden. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. A, dobra, nie, zrobimy... <laughs> Nie, to nie tak miało być. Durudum, dum, durudum, dum, strzela z łuku. O kurczaczki. <laughs> Nie! <laughs> O Jezu! Dolecę! Bardzo dobrze. Dobra, jest 2-0. Nie ma co się Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Uwaga, bo tu Domin i Piotrek nas atakują, wariaty. Hops, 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 hops. O nie, o nie, o, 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 o nie, o... A mówię, specjalnie spadnę. W sensie miałem taki moment, mówię, dobra, może spadnę, albo jednak nie, może się uratuję, ale dobra, jednak spadnę, patrzę, że on spadł, no dobra, jednak nie chciałem spaść, więc spadłem.
Okej.
Czekaj, to nie tak miało wyglądać. O, dobra. Pięknie. Piotruś, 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 oszczędź chłopie. Dobra, oni chyba wiedzą, że ja tu lecę. Nie? Tak? Ej, malutko było, chyba serduszko czy pół serduszka miałem, jasny gwint. 4-0. Dobra, Michał, ostatnia akcja. Kończymy zabawę. Ale chłopakom należy się fest GG za starania. O kurde. A nie, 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 dobra, jednak nie, jednak nie, jednak nie, jednak nie, jednak nie. Cyk. Jest i... Pięknie. GG chłopaki, bardzo dobrze rozegrana akcja. Pięknie rozegrana akcja. Już to mówiłem. Jest 4 osoby, cudownie. Kogo my tu mamy? Mamy Brzuszka Zaszka, Catgirl, Fajdzip, ja i WS. Może nie będę jednak kaleczył i po prostu się zamknę. Co to za mapa? To jest kosmiczna. Kosmiczną nie gram tak często, więc szczerze powiedziawszy nie wiem, jak to wyjdzie. A nie wiem, czy tutaj by się bardziej szkielet nie przydał. Bierzemy pigmena, zobaczymy, jak to będzie. Na chwilę obecną wygląda to w ten sposób, że nie zapowiada się aż tak trudno, bo tutaj w sumie dobry jest zombie, jeżeli chodzi o rzucanie na odległość. W sensie, no, żeby po prostu kogoś odrzucić, a zombie mają fest mocny odrzut. Tutaj jest brzuszek zuszek, brzuszek zazuszek, czy racuszek. Dobra, kogo my tu mamy najbliżej? Mamy 30 kratek. Sława, moi drogi, nie mówimy takich brzydkich słów. Ej, upominałem, chłopie! Dobra, kogo my tu mamy? O, dobra, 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 dobra. Ojejku, ale mnie tu kręci. On chyba tym grzybkiem mnie uderzył, dlatego mam takie... No, takie wirki miałem. Czy rzeczywiście było adekwatne? Do...
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
When you're not really fine, but you just can't.
Dobrze. Ej! Co to miało być? Halo! Gdzie są ludzie? Tobik ma 3 życia. Ej, ja mam ostatnie życie, no świetnie. Tak się bawić nie będę. No już myślałem, że sojusz. Tak się bawić nie będziemy. Ja się w tym momencie czuję urażony. Tak, tak, mój drogi. Nie ma nie. No patrz, dobra, chłop wygrał, okej, niech będzie. O, 17 osób, cyk, 18, dobra. Kto tu jest? Jest Josefinka, jest Martyna. Chyba reszty nie znam. Dzień dobry, mordeczko. Nagle nie piszesz kapsem. Przestraszył się chłop. Dobra, jesteśmy czym? Jesteśmy płotkiem. Szukamy miejscówki, gdzie możemy się ładnie schować. A konkretnie nie mam zielonego na chwilę obecną pojęcia, ale wybierzmy sobie jakąś przyjemną miejscówkę. Czy w tym miejscu... Nie mogę się zmienić w block sand. Jasny gwint. A w sumie to ma sens, bo gdyby... Ja myślałem, że ten gościu... Jejku, ja myślałem, że ten osadnik jeździ na tym osiołku. Kurczaczki. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Pięknie. Jesteśmy ocelotem. I czy ocelot może się schować w jakimś konkretnym miejscu, a zarazem, żeby nie było nudno, żeby się jakaś akcjuszka rzeczywiście zadziała. W tym momencie kto szuka? Hold Arctis Izius 002. Się przestraszyłem, ja się zagadałem i go nie widziałem. Nie, chyba mnie nie widzi. Nie widzi. A miejscówka, w której mogę się schować. Na chwilę obecną poczekam w wodzie. Tam wiem, że to ono właśnie. Może lepiej nie zadzierać z nim, poczekać, aż dostaniemy brońkę. A brońkę dostaniemy za już lada chwila. Tam strzelił ktoś fajerwerką. Dobra, możemy zaczynać akcjuszkę. Ej, chłopa zlagowało. Lecimy, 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 lecimy. Dobrze, bardzo ładnie. Josefinka. Dobry teammate. Ej, chyba obu zlagowało i Oliwię zlagowało i tego drugiego. Ale ich laguje. Chyba że to mnie laguje. Ale nie wiem. Chodź tu, chodź tu, no chłopie. Ty, on chyba... Ej, chłopy nie ogarniają, albo mają fest lagi, nie? Ale ja nie widzę, żeby mieli lagi. Hold Artist jeszcze okej, ale ten drugi to niezbyt. Dobra, okej, zostało ostatnie życie. I zostaje... Ej, jakiś gościu zginął, będzie trzeba go też doklepać. Ej, nie zrespi się w ogóle nawet ten, zbroja. Klepiemy, klepiemy niemiłosiernie, dobrze. Ej, mam pół HP, mam pół życia, o kurde. To nie wróży nic dobrego. A dobra, oni spierdzielają, oni się boją, bidoczki. Tamtego jak odrzuciło. Dobra. Ej, ja wszystkie fragi zabieram, Józefinka mnie zabije. Chodź, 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 chodź.
Dobra, okej. Ona tam klepie u góry mordeczkę. Dobra. O kurde, boję się, że zginę. Zginąłem! Ja pierdziule! A już było tak blisko. Cholipka. Josefinka, grabisz sobie w tym momencie, nie mordeczko? No to śnieżkami to se... Noż jasny... Babo! No, <laughs> ja nie mogę się nawet ruszyć. Ile ona ma tych śnieżek? No. Ej, ktoś się też tam nawala. Dobrze, jest git. Pół serdu... Jeszcze zdążyła mnie zabić. O kurde, dobra jest, jasny gwint. Okej, no to teraz zostało tylko wyszukać resztę ludzi i powinniśmy wygrać. Na chwilę obecną trzeba tylko znaleźć odpowiednie miejscówki, w których ludzie mogliby się schować. Mamy pierwszego, mamy Martynę. Następnych tu za chwilę gdzieś powinniśmy znaleźć. Tu nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Tutaj może ktoś szkłem będzie. O, jest, jest, wyczute, wyczute, wyczute. Wyczute? Wyczułem. Wyczute. Wyczute. Bo chciałem powiedzieć, że dobre wyczucie, ale dobra, może lepiej zostanę przy dobrym wyczuciu, niżeli przy wyczutu. Dobra, tu nikogo nie ma. Tu nikogo nie ma. Tu nikogo chyba nie znajdziemy. Tutaj nie ma, dobra, okej. Dobra, lecimy dalej. Tutaj może ktoś będzie jakimś klocuszkiem. A może jednak nie. Ja czasami mi się... Czekaj, w sumie pamiętam, że dużo osób z zwierzakiem było na początku, to trzeba byłoby w tym kierunku pójść. Chyba że się pozmieniali, no to wtedy już nie pójdziemy w tym kierunku. Tu może ktoś melonikiem jest. Tu może... Ej, chłop się pojawił i zniknął, jak murzyn na pasach, jasny gwint. Tutaj może ktoś u góry? Też nie. Cholipka, najgorsze jest to, że ja w sumie w te hide and seeki kompletnie nie gram. Osoby, które na przykład grają tutaj w te hide and seeki dość często, wiedzą, gdzie kogo szukać, wiedzą, gdzie najczęściej ludzie się chowają. To dla nich to pestka, a dla mnie, takiego przeciętnego gracza, który głównie <laughs> gra w SCB, no to niestety w tym momencie się nie sprawdzą moje umiejętności szukającego. Ale dobra, nie zrażamy się, szukamy dalej, pomagamy. Ważne, żeby tutaj chociaż kogoś znaleźć, parę chociaż osób. Później, jeżeli zostanie mało, to po prostu weźmie się kompas, no. Jejku, zapomniałem tej nazwy. Weźmie się kompas i puścimy fajerwereczkę, żeby ułatwić rozgryweczkę. Chłop zginął, a zarazem wyszedł. No szkoda, by się przydał. No ludzie, nie wychodźcie, bo nam się przydacie. Nie poddawać mi się na samym początku. A właśnie, było też jeszcze tak, że na przykład ludzie lubili chodzić na krańce mapy i tam się szukać, tam się szukać, tam się... Tam jest, coś tu strzeliło. Chyba że to nie tu, tylko tam w domku. Nie no, ale tu musi coś być, nie? Jestem pewien. Nie, to jest w tym domku. Szukam w domku. Kurde, przecież tu fajerwerka strzeliła, no. Chyba że ktoś biegł i może po prostu przeleciał. O, owieczka jest! Dobra. Rafał! Ej, kurde, że on owcą w takim miejscu się schował i nikt go wcześniej nie widział, no. To możliwe, że on puścił tę fajerwerkę. Albo ktoś puścił za niego. Tu nikogo nie będzie w tym przypadku. O!
Kto to? Bloody Mafioso. Zobacz to. Tak blisko się schował. Dobra, 3 osoby, nie jest źle. Ej, 30 sekund do końca. Nie wiem, puściłem fajerwerka, kompletnie nie słyszę. Nie, chyba to koniec. GG dla chowających. Zobaczymy, może jeszcze uda się na Skywarsach kogoś tu złapać. Dobra, chodź mordeczko, idziemy na Skywarsy. Chociaż nie, dobra, nie lubię tej mapy. Może kogoś na Bedwarsach uda się złapać. Tutaj są 3 na 3, 2 na 2, 1 na 1. Dobra, spróbujemy 2 na 2, zobacz.
Ożeż ty
Łączenie z serwerem, no super. Dobra, chyba jednak Cube Game ewidentnie chce, żebym zakończył ten odcinek w tym momencie. Tak więc kończę odcinek w tym momencie. No to na tyle. Dziękuję za obejrzenie, mam nadzieję, że wam się podobało. Przypominam o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji na kanale, żeby być na bieżąco. Przypominam o dzwoneczku, tamburynie, wszystkich tam instrumentach muzycznych, których da się kliknąć. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.